No my rozpoczynamy dzień troszeczkę później. O, śmiechu już przyszedł.
Co Tak. Nie, kto to?
Jest tutaj z nami.
Kto to?
Dzisiaj wstaliśmy troszeczkę później, bo siedzieliśmy u naszych znajomych wczoraj. Zasiedzieliśmy się.
No tak.
Ale miło towarzystwo, także wiadomo, w miłym towarzystwie trochę się posiedziało.
Czekaj, pilnuj domu. Pilnuj domu.
No i co? I ruszamy. Ja już byłem teraz u Marcina w Kurnikowie zmienić kurom wodę. Dobre wieści tam są, ale to pewnie u Marcina na kanale zobaczycie. Także nie będziemy tutaj komentować rzeczy, ale no są dobre wieści. No i co? Ruszamy na śniadanko. No i tradycyjnie jesteśmy na śniadaniu, a teraz padło dużo pytań o to, czym my kręcimy. To jest to telefon
OnePlus.
OnePlus Nord 1.
No, jedynka. Jedynka. Ma lepszą kamerę niż dwójka i te nowsze. Nie wiem dlaczego, ale
No tak jest. Kamera w nim jest akurat ok, także sobie z nim...
bardzo dobrze. Ja mam nowszy i nie mam stabilizacji. Bez sensu.
Ale sobie nim pozwalamy kręcić, no i za tym czasem to sobie chwalą.
Jak na ten telefon to jest naprawdę dobrze.
Tak. No, my podjedliśmy, popaśliśmy się, a tutaj, proszę bardzo, idą na pole. Siemano, widziałaś Bożenkę? Nie. O, idą następne. I patrzcie teraz, regulacja ruchu. Będzie zadyma na ulicy? Idzie młodzież. O, ta to jest taka mała. Całkiem. Co ty, nikt się nie zatrzyma. No, chyba się udało. No i co? Śmiechu jest.
Jest śmieszek. Śmieszek, chodź, idziemy. Ale na zewnątrz idziemy jeść, tak.
Jak przyjechaliśmy ze śniadania, to oczywiście frędzla nie było, bo gdzieś lata po osiedlu. Ale teraz już. Proszę, normalnie. Ogon, który machał psem.
Mięska dużo masz, może zjeść dobrze. Powolutku, bo...
Spokojnie, no przecież co za łapczywe to.
Nie, bo te psy, wiesz, mu przeszkadzają, on najmłodszy.
Ja on się przyzwyczaił, że szybko, szybko, szybko.
No tam szefem na tej ulicy jest Krohom.
Krochom, ten stary.
Krohom stary i on po prostu wystarczy, że Krohom stary i Krohom wystarczy, że warknie, a to ten tutaj ogon śmieszek piszczy przerażony, tak, no.
Krochom stary, ty. <laughs> To jest dobre. A ten biedny od razu piszczy, no.
Przyjdzie jego czas, że będzie tutaj rządzić, ale na tą chwilę jest Krohom szefem bandy.
No ale co, podje zawsze, na śniadanku coś dostanie dobrego.
Tak jest. Teraz tak dopiero się człowiek przyjrzał. Patrzcie, co nam tutaj pięknie zakwitło. I co? No tak, wszyscy wiedzą, jesteś, no jesteś. I co jest najlepsze? <laughs> Nie mam alergii. Normalnie mogę wchodzić i przechodzić, ale chcę teraz od sąsiada, bo tam widzę akurat jest sekator. Także pożyczę. Ty, ziomula! No to dokładnie, wychodzimy. Wychodzimy, Albercik. Gdzie on ma na mnie wywalone? Nie wiem, przytnę to trochę, z racji tego ostatniej wizyty tego węża. I trochę to przytnę, żeby jednak to, jak to powiedzieć, okiełznam trochę te krzaczory. Sąsiada nie ma. To sobie pożyczę, użyczę. No pewnie w ogrodach królewskich roboty nie dostanę. No ale najważniejsze, że jest trochę przycięte. O, no motylom się podoba. No to motyla noga, ale dzisiaj jest parówa, jasna dusza. Dobra, gdzie palnąłem ten sekator? Tu jesteś, okej. No co, źle? Jak na pierwszy raz. A równo to nie, bo to nie są Niemcy. To jest tak szalenie, ekscentrycznie, nowatorsko. No, powiem wam, że trochę się przy tym
Gęsto było.
gęsto było, trochę się zmęczyłem się trochę. Co? Trochę się zmęczyłem. Okej, nie o tym, nie o tym. Przed chwilą spotkałem...
Nie rozbrajasz po prostu.
Ja? Przed chwilą się spotkałem właśnie z Marcinem. No i uzgodniliśmy plan, że trzeba będzie później wyskoczyć. Przed chwilą mnie ten właśnie komar tygrysi upierdzielił.
Ten duży.
Ten duży. A skąd wiem, że tygrysi? No bo mu przywaliłem w czoło. Obrażony.
Jak obrażony.
No się obraził, jak mu w czoło wywaliłem, no to już... Tak.
Buchnęła krew jak...
No właśnie. Także no nie lubimy tych tygrysi, bo to są już zdezynfekowałem sobie.
Chodź się zdezynfekuję to. Tak? Już?
Ale nie lubimy tych tygrysi, bo to są te cholery, co właśnie przynoszą dengę and malarię. A dzisiaj są zapowiadane deszcze, burze i bez gradobicia.
Ale tak średnio.
Właśnie.
Tak się nie chyba, że znowu jak...
Aha, no właśnie, wczoraj kolega z Polski, Marek, przesłał mi Tam z południa Polski, to jest Nowy Sącz. I co? I gradobicie było. Także no nieciekawie.
No nieciekawie, nieciekawie.
U niego akurat się obyło bez strat. Mamy nadzieję, że jego sąsiadom też wszystko w porządku. Także co? No tak. Z naturą nie wygrasz. Natalia przed chwilą skończyła robić sery dla Stros. No i uważajcie teraz akcji, co znalazła.
Od sąsiada.
Od sąsiada.
Siurkiem. A jeszcze muszę jechać po ten spray specjalny.
No właśnie, bo jest takie spraye są.
Bo normalnie...
Się psika po tej ścieżce. I aż tam.
I przez jakiś tam miesiąc, dwa jest spokój.
Mamy tak. Także trzeba ten spray użyć. Ta cała rodzina przyszła.
Czekam na ciebie.
No udajemy się teraz do Sros, która zamówiła u Natalii sery. Jedziemy zawieźć. No jedziemy wspólnie z Marcinem, bo później planujemy sobie wskoczyć do Khmer Taste. O, proszę bardzo, rodzina. Biali świeżo przyjechali, bo jeszcze są naprawdę biali. <laughs> Także no i ulice puste. Widzimy biznesy pozamykane. Gorąco. Musimy coś przekąsić w Khmer Taste. Tam spotkaliśmy się z Marcinem. Pośmialiśmy się, pogadaliśmy. No Marcin jednak z racji swojej ostatniej kontuzji, przypadłości, będziemy krzyczeć. Ajajajajajajajaj. Dobra. No potrzebuję troszeczkę odpoczynku. Także on już teraz sobie ewakuował się, a my jedziemy do naszych znajomych na chwileczkę. Może wieczorem wpadniemy jeszcze raz. No i zobaczymy, co nam resztę dnia przyniesie. Przypuszczam, że będę musiał Marcinowi pomóc przy... My tutaj skręcamy przy górach. Za taką sytuację chcemy jeszcze raz bardzo Markowi podziękować, gdzie możemy korzystać z dwóch bajków i to nam bardzo ułatwia teraz ogólnie życie tutaj. Po prostu ja mogę jechać w jedno miejsce, załatwić sprawy, Natalia jedzie w drugie miejsce załatwić sprawy. No. Także duża pomoc dla nas. Jeszcze raz, Marku, dziękujemy. A Natalia, opanowany kierowca, bajkowca, <laughs> daje radę. Przyniosłem trochę chleba kurom. Natalia mówi, żeby nie rzucać chleba, no ale trochę to nie zaszkodzi. Aha, ktoś się pytał, co tutaj jest za... Co może być? Telefony, oczywiście, telefony.
Tamte wysokie, te duże, to oczywiście tego nie chcą jeść, ale małe wsuwają wszystko. Piszecie do mnie, co tam z pogodą. No proszę. Przed chwilą mówiłem, że słońce i jest paruwa. No to jest po prostu moment. Zobaczcie, jak idą szybko te chmury. Także za chwilę będzie tutaj niezłe Kongo. O, Marcina nie ma. No dobra. Zobaczę, czy tam kur wszystko w porządku, bo będzie... O, będzie się działo. Naprawdę będzie się... O, już proszę. Tutaj taki front przechodzi i wtedy się zaczyna ostra jazda. No, u nas pogoda pod psem. Za to Natalia za radą jednego z widzów magicznym kodem, to jest wciśnięcie kilku przycisków, ma niby poprawić się sytuacja łączności komputera z tym telewizorem. Zobaczymy, jak to się tam uda.
Ja zaraz zrobię.
Sprawdzimy, co to tam wyjdzie. Mamy nadzieję, że będzie ok, bo będzie można sobie w pełnym komforcie psychicznym oglądać kanały na dużym ekranie. No ale to już się uspokaja, to może pojedziemy gdzieś do miasta. Uda się może. Natalia poszła kupić żarówkę, bo w łazience przestała działać. A ja się rozglądam, bo muszę znaleźć jeden z produktów, który jeden ze znajomych się pytał, czy to jest osiągalny. I co? No i takie sobie wieczorne wyjście jeszcze zrobiliśmy po mieście. Niestety w tym sklepie nie było. To jedziemy zmienić lokację. Spróbujemy w innym. To dalej ludzie, jechać, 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 nie wstydzić się. Ja pierdzielę. To późno i wszystkie sklepy elektroniczne, elektryczne w sumie, bo wszystkie są zamknięte. Także musimy się posiłkować Angkor. Wbijamy tam do góry, tam jest pełno sprzętu. Jaka tu kosa normalnie, przecież nienawidzę tego, jak oni... Aż zimno, nie? No, człowiek jest na zewnątrz, jest paruwa totalna, jest wilgotność wielka i wchodzi się tutaj, jest włączona klimatyzacja i jeszcze nawiewy. No po prostu człowiek aż ścina. Co, chciałem pokręcić, bo fajne parę rzeczy było, no ale nie można, bo tam włączyli teraz muzykę, jakby, no nie wiem, to jaka hala koncertowa była. Także trudno. To są uroki kręcenia filmików teraz na YouTube'a, a Co tam Natalia znalazła? Tramblone czy coś takiego, czekoladki. Bardzo tanie, wyjątkowo tanie jak tutaj na czekoladę, bo czekolada ogólnie jest droga tutaj. No i ale żarówek nie znaleźliśmy. No dobra, żarówek nie ma.
Ale są skittlesy!
Okej, Skittlesy, ale na co ruszamy?
Uwielbiam. Na pizzę, jestem taka głodna.
To jest jedna mądra decyzja. Także robimy ewakuację.
Chyba pada.
Co nam deszcz? Kiedy pizza się będzie kręcić. Dobra. No, pogoda nie rozpieszcza. My przyjechaliśmy sobie kupić pizzę, bo wracamy do domu. Natalia tam jest w tle. Ja też w tym kondoniku, proszę bardzo. A wracamy, żeby z wami się spotkać, bo akurat za chwilę mamy premierę. Także chcemy zdążyć z wami popisać tradycyjnie. I co? I ewakuacja. Sznela, sznela do mnie mówi po niemiecku. Ludzie. Dobra, lecę. No i udało nam się dotrzeć do domu. Nie suchą stopą, ja się rozbieram z tego. Natalia się śmiała, że jadę to jak Zorro, bo nic nie widać z tyłu, a my się śpieszymy, bo zaraz mamy spotkanie z wami. Także
Dobranoc. Dobranoc, do zobaczenia. A nie, do usłyszenia. <laughs>
do usłyszenia. Znaczy, no my teraz będziemy z wami rozmawiać, a w tym odcinku się z wami żegnamy. Dziękujemy za komentarze, za lajki, subskrypcje przede wszystkim. I co? Widzimy się kolejnym razem.
Cześć. Maciej z tym.
<laughs> Heja! Niech wam się darzy.
Jak z krainy deszczowców.